Witajcie, właśnie wychodzę na ogród i powiem Wam, że nie mogłam dzisiaj spać, były takie wiatry. Bambi się bardzo denerwowała i zobaczcie, jaką gałąź, bo gałązka to jest mało powiedziane, znalazłam <gasps> na pomoście. Fajnie mi się nada do tych moich stroików, co Wam pokazywałam to wczoraj. No tutaj takie malutkie, które zebrałam, więc idziemy zobaczyć, czy nie ma jakichś strat i zniszczeń. Jak kiedyś czekało mnie zbieranie liści, to teraz czeka mnie zbieranie gałązek, bo po prostu są one wszędzie. No, muszę to pozbierać, żeby tego nie rozdeptać, ale zobaczcie tutaj, jaka ogromna szok. Póki co oprócz tych gałęzi żadnych strat i bardzo się cieszę, bo wczoraj zaczęłam przyczepiać te światełka. Wiele z nich są przymocowane na trytytki, ale nie wszystkie jeszcze zdążyłam. No i są na swoim miejscu, więc super. Taka dzisiaj pogoda szarobura i ponura, więc otwieramy kalendarz, no, na poprawę humoru. A co? Pandusia przyszła. Panduńku, to jest dla mnie na razie, zaraz będzie. Mam szesnastkę. Tym razem większe okienko, a w środku widzę jakieś świąteczne skarby. O, wow, zobaczcie, jaki fajny Mikołaj. Tak widziałam, jak wyciągałam, że coś tu wystaje, a to taka broda. I tutaj mam po prostu takie ściereczki kuchenne, dwupak. Druga jest taka z choinkami, a tutaj mam, o, takiego dziadka do orzecha. <laughs> Orzecha. <laughs> Dziadka, żołnierzyka. I wiecie co, ostatnio jak jechałam samochodem, to widziałam, że ktoś miał uszy renifera przyczepione do samochodu, ale z tyłu klapa bagażnika przyciskała właśnie nogi, ale nie takiego dziadka, tylko elfa. Pierwszy raz coś takiego widziałam. I tutaj, zobaczcie, są żołnierzyki, więc mamy takie dwie paczki i słuchajcie, to jest Primark Home. Cena jednej paczuszki to 26 zł. Zaraz otworzę i Wam pokażę, jak to dokładnie wygląda. No i zobaczcie, tak się prezentują te dwa najfajniejsze ręczniczki, ściereczki. Fajnie będą właśnie wyglądały tak zawieszone, może nawet koło siebie. Myślicie, że to lepiej do kuchni czy do łazienki dać? I tutaj mam jeszcze takie białe we wzorki, więc mega się cieszę, będzie gotowanie u mnie w domu, cała Wigilia przygotowywana, zaraz będą goście, więc akurat się przydadzą. Teraz czas na kalendarz piesków. Bambi sobie ogląda wszystko z legowiska, ale daje sobie rękę uciąć, że jak zaczniemy odpakowywać, to tutaj przyjdzie. Szesnastka. Zobacz, Pandusiu. A, jest obwąchiwanie i oblizywanie się tak samo. Proszę bardzo, dziewczątka. Tu widzę jakieś smakołyki. To jest ulubiony przysmak pandy. Zobaczymy, jak Bambi sobie poradzi, ponieważ to jest troszeczkę twardsze. A druga rzecz jest to nowość. Paluch z dorsza. Fajnie akurat to się przyda, bo jak będę dzisiaj wychodziła na zakupy, to zostawię pieskom do pogryzienia. A te ulubione to są gryzaki pandy.
Skóra sarny. Pandusiu, jak będę wychodzić, to Wam dam, dobrze? Przyszłam sobie tutaj na obczajkę do ogrodu, ponieważ no dalej pada deszcz, no ale już zdecydowanie trochę mniej, no i poszłam szukać gniazdek. I tak się naliczyłam, że około jeszcze 3 takie duże kule, jak ta nade mną, mogę dokupić, ponieważ one są właśnie na prąd i ja wolę takie kupować, ponieważ no jak widzicie naprawdę jest duża różnica w wielkości i tam z tyłu to będzie przepięknie wyglądać. Więc za chwilę wybieram się na zakupy, więc wjadę do Action, bo jeszcze jest promocja właśnie na te duże na prąd kule i sobie je dokupię. Tutaj są te malutkie właśnie na drzewie, które wiszą i chciałabym też kupić nie gniazdka, lampki właśnie, które nie są na gniazdka, które później można ładować na USB, ponieważ no te takie na baterię to są na cieniutkim kabelku, więc mi znikną, a chciałabym na choinkę przed domem powiesić. Jadę na zakupy. Chcecie przysmaczka? Panda bardzo. Proszę. <laughs> Poszła sobie. I teraz dla bambionki. Będziecie fajnie zajęte, nie będziecie się tu nudzić, tak? Przyjechałam do galerii, wybieram się na pierwsze zakupy. Na pewno odwiedzę Rossmann, Hebe, wiecie, jakieś takie drogerie. Potrzebuję kilka makijażowych rzeczy kupić, bo pielęgnacji nawet miałam ostatnio pytania, a pokazywałam moją codzienną rutynę. No i faktycznie tych produktów w dalszym ciągu używam, ale trochę takich rzeczy mi się typowo makijażowych, które mam na co dzień, które lubię, które stosuję, skończyło, więc później Wam pokażę moje polecajki, ale myślę, że też skuszę się na kilka nowości, ponieważ w drodze tutaj do galerki pogadałam sobie z moją koleżanką, która jest zawsze na topie, pozdrawiam Cię Ania, z nowościami kosmetycznymi i zawsze mi coś podpowie fajnego. Jestem właśnie w Action i to po prostu sklep, w którym jestem stałym bywalcem ostatnio. Muszę kupić jakieś fajne prześcieradło dobrej jakości. Kupiłam w Ikei. Jest całkiem ok. Dajcie znać, czy z Action są dobre, a jak nie, to jakie konkretnie polecacie. I przyjechałam teraz do Lidla, ale zakładam kurtkę, bo potrzebuję kaptura. Strasznie dzisiaj leje cały czas. Jestem już w domu i pokażę Wam, co kupiłam. Przede wszystkim skończył mi się jeden z moich ulubionych pudrów i używam ten z Paese jęczmienny. Akurat był na promocji w Hebe i miałam ochotę przetestować sobie coś nowego do włosów. Zazwyczaj używam jedną markę, a teraz kupiłam sobie taką odżywkę z Yumi. Kiedyś używałam inną i bardzo byłam zadowolona, a tutaj mamy proteinowa regeneracja. No i wpadłam też do Rossmanna, bo ostatnio mamuśka poleciła mi skarpetki i też Wam je polecam. Są w dwóch kolorach, takie beżowe i czarne, to akurat beżowe były w promocji, więc wzięłam. I to jest marka Marlin. I w ogóle ja bardzo lubię skarpetki z tej marki, ale one są z dodatkiem kaszmiru i nigdy nie miałam tak wygodnych skarpetek. Mam często tak, że po prostu są za bardzo ścisłe. Nie wiem, jak noga puchnie, to wiecie, tak bardzo obciskają, a te się fajnie dopasowują. Więc wzięłam sobie Kilka par w Rossmannie były kupione. No i słuchajcie, byłam w Sinsayu odebrać moje zamówienie, natomiast nie będę go pokazywać, bo tam są jakieś, wiecie, prezenty świąteczne, ale znalazłam, znaczy ja już to wcześniej widziałam i kupiłam takie zasłony na kółkach i mam na to dwa pomysły, no bo tu w salonie mam jedno okno z tymi kratkami i tam zaraz obok jest drugie okno z wyjściem na ogród zimowy, więc może będzie to lepiej wyglądało, jak jedne byłyby takie zielone, a drugie w kratkę, bo obawiam się, że dwie koło siebie w kratkę byłyby tak za bardzo, a jak nie, to wstawię je do pokoju tutaj gościnnego na dole, kanapa jest w podobnym odcieniu. Ja zazwyczaj nie byłam zwolennikiem, żeby dawać zasłony i kanapę w tym samym kolorze, ale może będzie jakoś to wyglądało. Potrzebuję jeszcze firanki do drugiego pokoju gościnnego i zobaczymy, jak to będzie, tylko potrzebowałam na takie, wiecie, na taśmie właśnie, gdzie mogę sobie włożyć te haczyki i w ogóle były one turbotanie. Zostawię Wam linka do tych zasłon i firanek. Firanki kosztowały 25 zł za sztukę. Tutaj mamy 260, zobaczymy, czy to będzie dobry wymiar. I kolejny sklep, jaki odwiedziłam, jest to, uwaga, tym trydym, Action. Znalazłam takie Action, które jest dobrze wyposażone jak na te czasy, no bo widziałam, w ogóle jestem w tej grupie Action zakupy na Facebooku i wiele osób właśnie pisze, że no kurczę, ciężko już coś dostać o tej porze roku. No i ludzie mówią, najlepsze rzeczy w październiku, a w listopadzie też jest mało. I faktycznie na przykład z tymi bombkami, których jeszcze nie powiesiłam na choinkę, zrobię to, mam nadzieję jutro, to tak było, że kupiłam w jednym sklepie, do którego zaglądam często, wzięłam to, co było i później nie było już wcale dostawy tego, więc no. W każdym razie została mi polecona ta pasta z Pink Stuff. Używacie jej? Lubicie? Ponieważ ja chciałam wyczyścić moją komodę właśnie z tych zarysowań, które pokazywałam Wam wczoraj, magiczną gąbką, ale pisaliście mi, że może nie dać rady, więc lepiej tą pastę, więc spróbuję i tym, i tym. Mam nadzieję, choć zastanawiam się. Pisaliście mi, żeby może lepiej ten telewizor powiesić, że są maskownice, może i tak, ale ja nie wiem, czy znajdę kogoś teraz przed świętami, żeby mi powiesił ten telewizor. No ale dobra, teraz nie temat o telewizorze. Wzięłam sobie, słuchajcie, lampki. Chciałam lampki na solar ładowane, w sensie nie. Są lampki albo na prąd, no wiadomo, ale w jednym miejscu, gdzie chcę dać lampki, no to nie ma. No i zazwyczaj te takie zwykłe lampki na baterię to są na druciku. A tu znalazłam właśnie takie większe lampki, ale widziałam w Action, że były też takie, które są solarne. Wiadomo, teraz jest tak ciemno, że solar za bardzo nie naładuje, ale można było też je ładować przez USB, więc jeżeli zobaczycie takie lampki u siebie, to kupcie sobie, bo to uważam, że naprawdę mega opcja. No i te lampki chcę docelowo dać na choineczkę, która będzie przed wejściem w domu, natomiast dzisiaj tak leje i wiatr wieje cały czas. Włożyłam sobie tutaj baterię. W ogóle używam tych baterii. Jeżeli znacie jakieś lepsze, które właśnie nadają się na zewnątrz, na jakieś minusowe temperatury, to dajcie znać. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Spoko świecą. Wydaje mi się, że dość mocno. W każdym razie, co ja kupiłam jeszcze w tym Action, już Wam pokazuję. No byłam dziś... Nie mogę tego wyłączyć. Będzie to upierdliwe, ale na całe szczęście to jest przed drzwiami, więc spoko. Wzięłam jeszcze te duże kule. Zaraz właściwie ją rozłożę i Wam pokażę różnicę wielkości tej dużej i małej. No to patrzcie, różnica podstawowa jest taka, że ta największa kula jest zasilana na prąd, a ta najmniejsza może być na baterię, ale widzicie, no jest duża różnica, a tym bardziej jak będę chciała to zawiesić daleko. Więc kupiłam takie trzy kule. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, jak z tyłu ogrodu powieszę, czy to w ogóle będzie widać. Trochę mam taką obawę, bo to są dość małe lampki, ale no, jak sami widzieliście wczoraj na vlogu, to największą robotę moim zdaniem robi ta kula i ona jest akurat teraz w promocji, jakoś dużo nie jest przeceniona, ale chyba kosztuje 60 zł za sztukę. I pytały mnie ostatnio osoby o te kule na baterię. No to słuchajcie, tutaj jest timer, który działa 6 godzin, po czym on się sam wyłączy, więc jest to dla mnie ok, ale nawet jeżeli miałabym chodzić po ogrodzie i włączać, wyłączać, no to tak dla przypomnienia mam pieski małe, ogród duży, więc jak one wieczorem wychodzą, to ja wychodzę z nimi. Widzę, co się dzieje, więc nie ma to dla mnie problemu, żeby przejść się i to ręcznie wyłączyć. A w ogóle z tych kosmetyków, co chciałam kupić, co polecała mi znajoma, to nic nie było, wszystko wyprzedane, więc może po prostu dobre to były rzeczy, ale będę polować w innych sklepach. I kupiłam jeszcze taki mały grzejniczek. Nie mam do końca jeszcze wszystkiego tutaj rozkminionego w domu. Jak wezmę jakiegoś fachowca od pieca, hydraulika od ogrzewania, no to wtedy pewnie jakoś coś wykombinuję. W każdym razie muszę sobie dogrzać małe pomieszczonko, które nie wiem, czy mi nie grzeje, czy tam nie ma rozprowadzonego ogrzewania. Muszę do tego dojść. W każdym razie kupiłam taki oto grzejniczek w Action. Nie wiem, czy jest dobry, jeżeli polecacie mi coś innego, coś, co raczej może stać, bo nie mam opcji tego zawiesić, to z chęcią przyjmę Wasze polecajki, ale tak w ogóle to Wam bardzo dziękuję, co pisaliście mi o telewizorach. Tak mi się tutaj wszystko nabałaganiło, że masakra po tym nagrywaniu. Trochę tracę głos, ponieważ jest późna godzina. Chodźcie, pieski. Panda przyszła, Bambi ma jakieś swoje humory. W każdym razie i zdradzę Wam tutaj taki mały fakt o mnie. Dla mnie poniedziałek jest taką niedzielą waszą albo niedzielą większości ludzi, gdzie można sobie odpocząć, nie idzie się do pracy. Z racji tego, że u mnie właśnie dużo rzeczy dzieje się w weekendy, przyjeżdża rodzinka, mam kogoś do pomocy, dużo pracujemy, dużo ogarniamy, to po prostu ja w poniedziałki jestem totalnie nieżywa. Próbowałam to zmienić, ale mówię, Czemu? Jeżeli mam taką możliwość, to będę tak robić i dzisiaj pospałam sobie do 11. Znaczy do 11 nie spałam, poleżałam w łóżku do tej godziny, bo i tak jestem dzisiaj nieprzytomna przez te nocne pobudki, ale ten wiatr po prostu przeraźliwie dzisiaj wiał. Witam. Po drodze byłam na małych zakupach w Lidlu. Ostatnio robiłam zakupy, no ale wiecie, przyjeżdżają do mnie goście, więc i święta będą, więc powoli, powoli jakieś tam rzeczy dokupuję, więc chusteczki wyciągane, nic specjalnego. O, pokażę Wam to, co lubię zjeść. Słuchajcie, jak mam mało czasu, jestem gdzieś na mieście i potrzebuję coś zjeść, ale żeby to nie była, nie wiem, buła, żeby w miarę się tym najeść, to kupuję taki koktajl białkowy, banan, truskawka. Dla mnie spoko, bardzo dobrze mi to smakuje. Miałam ochotę zjeść takie ciasteczka. O, jak ja je lubię. Słuchajcie, tutaj mamy jabłka, dynia i grykę, więc nie ma chyba tutaj pszenicy. O, i wzięłam sobie grana padano właśnie do tego przepisu, który Wam ostatnio pokazywałam z serem feta. Najlepiej smakuje ser grana padano, więc polecajka ode mnie. O, i moja znajoma, z którą dzisiaj gadałam właśnie o tych kosmetykach, to poleciła mi mydełka, że bardzo fajne są ze składu oraz bardzo ładnie pachną. Muszę chyba otworzyć, bo coś mi się tutaj zgniotło. Odżywienie i pielęgnacja z olejem Monoi i pantenolem i zobaczcie, tutaj jest 97% składników pochodzenia naturalnego, jeszcze w jakiejś promocji było, więc świetnie. Wzięłam jakieś serki, wędliny. Ja nie wiem, co ludzie jedzą na śniadanie. Dajcie znać, co wy lubicie na słono, na słodko. Ja najczęściej jem po prostu jajecznicę, najchętniej z boczkiem i mogłabym to jeść codziennie. <laughs> Więc wzięłam taką tutaj sekcję wędlin. Może zrobię właśnie taką deskę serów. I tutaj mam jeszcze prosciutto, bo słuchajcie, będę miała na święta tutaj w domu Włocha, więc włoski <laughs> tydzień w Lidlu mi tu pomaga. Wzięłam z serii Deluxe ser z letnią truflą. Nie wiem, czy właśnie, kurde, przy okazji zakupów o tym z Wami pogadam. Kiedy zaczęliście mnie oglądać? Bo ja w ogóle miałam wrażenie, że ci, co tu są na tym kanale, to oglądają mnie od lat, ale przychodzą do mnie nowe osoby, więc wszystkich serdecznie witam. Jest mi bardzo miło, więc z chęcią posłucham, od kiedy jesteście tutaj. A jeżeli jesteście od niedawna, to uwielbiam wszystkie rzeczy z truflą. Och, kocham. Więc jeżeli zobaczycie coś z truflami, no to koniecznie dajcie mi znać. Kupiłam jakieś serki do kanapek, może to będzie dobry pomysł, więc patrzcie, co znalazłam. Ser z krainy jezior, Warmii i Mazur, no bo ogólnie moja rodzinka pochodzi z Mazur. I tutaj jeszcze jakiś ser z dziurami. Miałam też jakieś różne nabiały, jogurt naturalny, serek wiejski, serek grani. Słyszałam, że z niego można fajne placuszki robić. Może wypróbuję. Serek skyr. No właśnie mówię, nie wiem, co ludzie <laughs> lubią jeść na śniadania. Serek śmietankowy. No i wzięłam sobie jeszcze Warzywka na zupę. Myślę, że zrobię sobie jutro krupnik. Może do śniadanka nada się łosoś wędzony. Akurat miałam w kuponie 50%. Kocham kupony. Miałam też w promocji te kabanoski, które uwielbiam. Szczerze, mogłabym mieć po prostu codziennie. No i do mojego ulubionego przepisu wzięłam sobie też oliwki, pomidorki koktajlowe, ten właśnie boczek jajecznicowy i słuchajcie, jeszcze wzięłam mutti passatę. Zobaczymy, jak się nada do spaghetti. Mam nadzieję, że tak. Właśnie mam tak, że jak się w coś nakręca, to ciągle mogłabym mieć to samo. Nie jest to najzdrowszy wybór, bo powinniśmy mieć różnorodność, ale przynajmniej jak mam źródło żelaza, źródło białka w posiłku, to jest naprawdę w porządku. I z takich jeszcze fanaberii <laughs> to taki mam serek z orzechami, właśnie żeby zrobić to jakąś deskę serów czy coś takiego. I jeszcze kolejny ser, więc takie małe zakupki. Powiem Wam, że się tak rozkręciłam trochę, jak Wam tu pokazuję te zakupy, bo mówiąc szczerze, jestem dziś tak zamulona. Wydaje mi się, że to przez te zmiany ciśnienia, bo ja jestem niskociśnieniowcem z natury. Wydaje mi się, że to mi się nakłada z różnymi innymi dolegliwościami, gdzie po świętach na pewno zajmę się tak bardziej tematem zdrowia. Myślę, że w nowym roku. Zdrowym jest prowadzić rytm okołodobowy, właśnie tak ze słońcem, wschodzi, wstaje, nie siedzieć za długo, nie siedzieć za dużo po północy. Tak zdradzę Wam, że jest po północy, jak nagrywam ten odcinek. No ale ja mam tak, że po prostu się rozkręcam wolno rano, a wieczorem jestem na wysokich obrotach. Chciałabym to zmienić, ale w sumie nie wiem, czy to może jest tak, że są takie typy człowieka, wiecie, sowa, skowronek, nie wiem, czy to są po prostu jakieś rzeczy, które my sobie wmawiamy, ale próbuję, naprawdę wielkie próby mam, żeby się przestawić, ale ja rano nie funkcjonuję. Ciężko mi jest jakby mieć taki duży poziom energii, więc będę sobie robiła badania w kierunku tężyczki utajonej. Tam są tematy związane z różnymi minerałami, na przykład z magnezem, więc ja sobie tutaj różne formy magnezu przyjmuję i też na pewno przed snem. Ogólnie jest tak, że dzisiaj taki vlog bardzo gadany i w ten poniedziałek taki wolno, zamulony, tym bardziej jeszcze z taką pogodą, raczej bym nie nagrywała filmu, ale że z Vlogmas to stwierdziłam, że sobie z Wami pogadam i się bardzo cieszę, bo jest to też dla mnie jakiś rodzaj poprawy humoru albo takiego dojścia do siebie, bo czasem mówię, dobra Paula, nie nagrywaj, da? I wiecie, jak sobie tak zaczniesz gadać, ja jestem zamulona, nic mi się nie chce robić i nic nie zrobiłam, a miałam tyle zrobić, to się człowiek tak nakręca, nakręca. A tak to mam poczucie, że chociaż coś zrobiłam, zakupy wypakowałam, bo pewnie bym je zostawiła w samochodzie. W garażu nic by się nie stało, bo wiadomo, jest tam chłodniej niż w domu. Ale myślę, że jutro, jak pogoda pozwoli, to dokończę dekorowanie ogrodu. Taką mam nadzieję, bo ten deszcz dzisiaj cały dzień to nikomu nie pomaga, ani psom, ani mi. Zaraz Wam pokażę, co Bambi robi. Weszłaś sobie do tej budki, tak? Ale słuchajcie, ona była tu przed chwilą. Chyba coś tu schowała. <laughs> Panda wejdzie i może znajdzie. Taka to jest Bambi. Chodzi z tymi przysmakami, z tymi gryzakami. <laughs> Panda, szukaj. Powiem Wam tak zupełnie od serducha, że ja uwielbiam vlogi tego typu, że właśnie gadasz na różne tematy i niespecjalnie Cię interesuje, że stoisz w jednym kadrze przez kilka minut. Później, jak słuchajcie, zaczęłam analizować te wszystkie YouTube'a, algorytmy, że to musi być szybko, dynamicznie, to zaczęłam tak robić vlogi. Tu jakiś kadr, tu to, tu to, tu to, tu to, skaczesz od tematu na temat, żeby było ciekawie. Ale ja sama osobiście wolę właśnie oglądać takie osoby, które sobie siądą przy stole, staną w kuchni i gadają, jak ja bym to powiedziała, i pierdoczą <laughs> na jakiś jeden temat. Mi się zawsze to przyjemnie ogląda, może jestem po prostu takim dinozaurem YouTube'a, który jednak woli taki stary styl nagrywania. Też chciałabym poznać Wasze zdanie, czy chcecie, żebym więcej poruszała jakichś pogadankowych tematów we vlogach. I przypominam, że te vlogi nie kończą się w grudniu. Ja będę też nagrywała sporo w nowym roku. Myślę, że to będzie taka fajna, przyjemna formuła dla zrelaksowania się i bardzo dziękuję Wam za wszystkie miłe komentarze. Właśnie w takich dniach jak ten, że jest mało energii, to bardzo chcę się nagrywać, wiedząc i czytając to, co Wy mi piszecie, mimo że nie jestem w stanie odpisać na każdy komentarz, choć staram się chociażby serduszko przypiąć, no to wiedzcie, że zawsze wszystkie czytam. Dobra, koniec tego gadania. Dzięki za oglądanie. Widzimy się już jutro w kolejnym filmie. Buźka. Pa!